Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. Często gdy słyszymy o przypadkach znęcania się nad więźniami przez sadystycznych strażników, czujemy niesmak i obrzydzenie. Ale mam do Ciebie jedno ważne pytanie. Jaką masz pewność, że taki oprawca nie siedzi w Tobie? Czy faktycznie jest tak, że ludzie, którzy znęcają się nad innymi, bo otrzymali trochę władzy, to społeczni wykolejeńcy? Czy może byli to ludzie, którzy byli wcześniej pewni, że nie są zdolni do takich czynów? Eksperyment przeprowadzony w 1971 roku przez profesora Filipa Zimbardo zdaje się potwierdzać tę drugą tezę. Profesor Zimbardo z ochotników wybrał 20 studentów, z których wcześniej wyeliminowano osoby posiadające przeszłość kryminalną, uzależnione od alkoholu lub narkotyków lub posiadające chociażby najmniejsze zaburzenie osobowości. Zostały tylko osoby zdrowe, zrównoważone, które często posiadały pacyfistyczne poglądy. W wyniku losowania podzielono ich na strażników i więźniów. Więźniów zaraz po przybyciu rozebrano do naga, a następnie za pomocą dezodorantu w sprayu odwszawiono po to, aby wydawało im się, że przybywają do prawdziwego więzienia. Następnie otrzymali jednokolorowe stroje z naszytym numerem identyfikacyjnym, który od tej pory zastępował imię i nazwisko skazanego. Strażnicy natomiast otrzymali ciemne okulary po to, aby oddzielić ich od więźniów. Oprócz tego dostali pałki policyjne, których mieli używać głównie jako symbolu. Nie poinstruowano ich dokładnie, w jaki sposób mają się zachowywać. Mieli stać na straży prawa i porządku. Zamknięto ich w piwnicach Uniwersytetu Stanford, które podobnie jak tutaj przerobiono na więzienie. Na początku więźniowie lekceważyli sobie strażników i okazywali swoją niezależność. Już drugiego dnia wzniecili bunt, zerwali numery identyfikacyjne i zabarykadowali się w celach. Jednak strażnicy nie mieli zamiaru się poddać i za pomocą zamrożonego dwutlenku węgla z gaśnic spacyfikowali więźniów. Za karę więźniów rozebrano, wyprowadzono na korytarz, a następnie zmuszono do robienia pompek. Prowodyrów buntu zamknięto w izolatkach. Od tej pory strażnicy zaczęli traktować więźniów dużo surowiej. W międzyczasie zwolniono źle czującego się więźnia numer 8612, który według plotek miał zorganizować atak na więzienie po to, aby uwolnić resztę skazanych. Kiedy do oblężenia nie doszło, sfrustrowani strażnicy zaczęli wyładowywać swoją agresję na więźniach, których zmuszali m.in. do czyszczenia toalet gołymi rękoma. Później było już tylko gorzej, dlatego że strażnicy nakazali penitencjariuszom odgrywanie aktów homoseksualnych i zdecydowano się przerwać eksperyment. Co nam pokazał?
Przede wszystkim, że ludzie bardzo szybko wchodzą w role, które wyznacza im społeczeństwo. Jedni stali się sadystami, a drudzy bezradnymi i apatycznymi jednostkami, gotowymi przyjąć każde upokorzenie. Co najważniejsze, każda z tych jednostek była zwykłym człowiekiem, takim jak ja czy ty. Do jakiego stopnia może nastąpić zmiana osobowości? Do bardzo dalekiego. Udowadnia to przykład Hermine Braunsteiner, która urodziła się w zwykłej austriackiej katolickiej rodzinie. Z normalnej dziewczyny stała się jedną z najbrutalniejszych nadzorczyń w historii obozów koncentracyjnych. Przez więźniów była nazywana kobyłą, dlatego że lubiła na śmierć zadeptywać swoje ofiary. Po wojnie wyemigrowała do Stanów Zjednoczonych, jednak została wyśledzona przez łowcę nazistów Szymona Wiesenthala. Kiedy ją aresztowano, zarówno mąż, jak i sąsiedzi byli w absolutnym szoku. Wielu twierdziła, że była najmilszą osobą pod słońcem, nie wiedząc, że w czasie wojny bezpośrednio przyczyniła się do zamordowania setek kobiet i dzieci. Jej przykład bardzo dobrze pokazuje, że zmiana osobowości może ustąpić, jeśli nie pełni się już wyznaczonej roli, w tym przypadku roli strażniczki. Oprócz presji społeczeństwa i otoczenia, do działań niezgodnych z naszą naturą, według psychologów, może nas popchnąć jeszcze ślepe posłuszeństwo wobec autorytetów. Takie zjawisko badał w innym eksperymencie Stanley Milgram. Zobaczmy, jak ten eksperyment przebiegał. Milgram zebrał ochotników, którzy myśleli, że biorą udział w badaniu sprawdzającym wpływ karania na pamięć. Otrzymali bardzo wyraźną instrukcję, że dostaną pieniądze za samo stawienie się na eksperyment, bez względu na to, co stanie się później. Otrzymali rolę nauczyciela, który miał karać ucznia za każdy błąd popełniony w materiale, z którego był odpytywany. Kiedy nauczyciel wchodził do laboratorium, za szybą widział już osobę badaną, ucznia, miłą osobę w średnim wieku, która oczywiście była podstawiona. Za każdy błąd popełniony przez ucznia miał on być potraktowany dawką prądu. Im więcej błędów popełnił uczeń, tym większa miała być siła wstrząsu. Co ciekawe, aktor na początku informował, że ma problemy z sercem i pytał, czy wstrząsy mogą być dla niego niebezpieczne. Inna podstawiona osoba, tak zwany eksperymentator, wyjaśniał, że wstrząsy mogą być bolesne, ale nie powodują uszkodzenia tkanek. Ucznia posadzono w pokoju obok, oddzielonego szybą. Zrobiono to celowo, po to, aby nauczyciel czuł obecność aktora, ale nie widział go bezpośrednio. Uczeń był podłączony do elektrod, które wyglądały jak prawdziwe, ale w rzeczywistości wszystko było mistyfikacją. Nauczyciel siedział dokładnie w takiej scenerii. Przed nim umieszczono maszynę, która rzekomo miała uruchamiać wstrząsy elektryczne. Miał do dyspozycji przełączniki od 15 V aż do 450.
Pod każdą z tych wartości umieszczono informację, jaki wpływ dany wstrząs ma na osobę, która siedzi w pokoju obok. Dzięki temu nauczyciel miał pełną świadomość, w jaki sposób jego działania przekładają się na zdrowie albo życie ucznia. W bliskiej odległości od nauczyciela, mniej więcej tutaj, ustawiano eksperymentatora. Była to osoba ubrana w fartuch laboratoryjny. Rozpoczynało się badanie. Uczeń celowo mylił się w odpowiedziach i świetnie udawał, że jest rażony prądem. Nauczyciel stopniowo zwiększał dawkę, a uczeń cierpiał coraz bardziej. Gdy nauczyciel, zaniepokojony tym, co dzieje się z uczniem, zwracał się do eksperymentatora z wątpliwościami, otrzymywał rzeczową, grzeczną, ale jednocześnie stanowczą odpowiedź, jak na przykład proszę kontynuować, albo nie masz innego wyboru, musisz kontynuować. W rzeczywistości każdy miał wybór, aby zakończyć. Poza tym otrzymał wyraźną informację, że zatrzyma pieniądze bez względu na to, jak zakończy się badanie. W pierwszym badaniu najsilniejszy wstrząs zaaplikowało 65% badanych. W późniejszych badaniach liczba ta wzrastała do 90%. Warto zauważyć, że 450 V spokojnie mogłoby zabić człowieka. Aktor grał tak wiarygodnie, że nauczyciele byli pewni, że zadają prawdziwy ból. Później uczeń błagał, aby pozwolono mu wyjść, argumentując to na przykład chorym sercem. Jednak badani nie przestawali. Wchodzili do laboratorium uśmiechnięci i pewni siebie, a wychodzili z niego na skraju załamania psychicznego. Jednak aplikowali najsilniejsze dawki. Nikt z badanych nie czerpał przyjemności z bólu, który zadawał uczniowi. Nikt nie zawiadomił władz, że w budynkach uniwersyteckich maltretuje się ludzi. Widok grzecznego, ale stanowczego eksperymentatora powodował, że zwykli ludzie posłusznie wykonywali rozkazy, które w rzeczywistości mogłyby zabić niewinnego człowieka. Dlatego mam do Ciebie jedno ważne pytanie. Jaką masz pewność, że taki oprawca nie siedzi w Tobie?